Rozpoczynamy program Gość Dnia Radia RSC. Dzisiaj mam wielką przyjemność gościć młodego człowieka. Uważam, że nie tylko pełnoletnią, ale też i dorosłą. Marianna Maniakowska jest Państwa także moim gościem. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Nie bez powodu powiedziałem, że nie tylko pełnoletnią, ale dorosłą, ponieważ będziemy mówić o pewnym przedsięwzięciu, którego się podjęłaś i my trzymamy kciuki i będziemy wspierać z całych sił, żeby ono się udało. Twoje przedsięwzięcie, o którym za chwilkę będziemy mówić, powstaje dzięki pewnej fundacji, która w nazwie ma Świętego Mikołaja, natomiast spotykamy się, jakby nie patrzeć, w drugiej połowie października i wielu z nas zastanawia się dopiero nad tym, jaki prezent kupić, ewentualnie jaki list do Świętego Mikołaja byśmy napisali. Ty ten list już napisałaś i dostałaś odpowiedź.
Tak, zdecydowanie Fundacja Świętego Mikołaja jest bardzo pomocna młodym, nie tylko młodym dorosłym, ale młodym po prostu. Wspierają właśnie ambitną młodzież z Polski i właśnie chcą pomóc im się rozwijać.
Tutaj, jeżeli mówimy o Fundacji Świętego Mikołaja, to nie tylko i wyłącznie Akademia Liderów, o której za chwilkę będę mówić, natomiast to też pomoc dla tych, którzy nie mogą liczyć na to, co my, czyli po prostu, że rano wstaniemy, skorzystamy z ciepłej wody, włączymy prąd, żeby zagrzać sobie wodę na przykład na herbatę, a później spokojnie wsiadamy do transportu miejskiego, żeby jechać do szkoły. Niektórzy tych szkół nie mają.
Fundacja Świętego Mikołaja pomoc w Aleppo dla potrzebujących dzieci i też właśnie w Polsce prowadzą również program stypendialny dla uboższych rodzin i dzieci.
Tutaj też mówimy o tym, że jest pewien program stypendialny dla tych, którzy chcą być liderami, mają swoje pomysły i tutaj, jak wiem, jesteś wśród tych 300, którzy takowe wsparcie otrzymali.
Dokładnie. Jest to Akademia Liderów prowadzona właśnie przez Fundację Świętego Mikołaja i ma ona na celu pomóc właśnie młodym liderom, osobom angażującym się, które chcą coś zrobić, chcą coś zmienić w swojej lokalnej społeczności. I program właśnie obejmuje szkołę letnią i szkołę zimową. Szkoła letnia ma na celu właśnie przygotować nas do poprowadzenia danych programów, naszych projektów. Szkoła zimowa jest takim podsumowaniem i właśnie też jesteśmy objęci stypendium, które właśnie Akademia Liderów nam daje na nasz rozwój osobisty i rozwój naszych pasji.
W najbliższą sobotę w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach przy Reymonta 33 będziemy mogli się więcej dowiedzieć na temat twojej pasji i tego, w jaki sposób chciałabyś pobudzić swoich rówieśników do tego, żeby zastanowili się nad swoją przyszłością, ponieważ to spotkanie, ta konferencja, ten cykl wykładów będzie dotyczyć.
Będzie dotyczyć dorosłości, wchodzenia w ten dorosły wiek.
To znaczy?
To znaczy zajmiemy się tym, jak organizować czas, jak zarządzać finansami, jak podejmować dobre decyzje. Będzie też blok o emocjach i dopaminie. I właśnie celem konferencji jest pomóc nam młodym, <laughs> bo też się zaliczam do tej grupy, która potrzebuje tej pomocy, w tym, żeby ogarnąć dorosłość.
Powiedz mi, co ciebie uderzyło, jeżeli chodzi o tą dorosłość, ponieważ kończysz szkołę średnią, w twoim przypadku jesteś słuchaczką pierwszego roku położnictwa.
Dokładnie.
Musisz dojeżdżać do szkoły, do Warszawy, tak? Rozumiem, czy do Łodzi?
I to do Warszawy, ale Udało się, mam mieszkanko. <laughs>
Aha. I właśnie, i teraz pojawia się jedna rzecz. Samodzielność. Ta samodzielność to wiadomo, że rozkład zajęć jest taki, a nie inny. Do tego dochodzi to, że niektórzy już zaczynają szukać pracy typowo zarobkowej, żeby się utrzymać, żeby trochę odciążyć dom rodzinny, ponieważ często zdarza się, że są jeszcze nasi bracia, siostry, których rodzice również muszą wspomóc, a oni są na przykład młodsi. I tutaj zdarza się wtedy z rzeczywistością chyba, nie?
Tak, myślę, że zdecydowanie jest to taki okres pełen zmian i pełen odpowiedzialności. Myślę, że to, co najbardziej uderza, no to ta właśnie odpowiedzialność za to, co robimy w związku ze studiami, że już mamy sami sobie ogarnąć, jak wygląda plan, już rodzice za nas nie podpiszą usprawiedliwienia za nieobecność, ale też właśnie kwestie organizacyjne, czy to właśnie czasu, czy to finansowe, myślę, że najbardziej są takie trudne <laughs> w tym dorosłym życiu.
Mhm. Mhm.
I właśnie w tej sferze myślę, że potrzebujemy doedukować się. Ja mówię to też ze swojej perspektywy.
Myślę, że to akurat jest temat, który wielu młodych ludzi dotyczy, ponieważ tak mówisz o tym reżimie czasowym, prawda? Bo czasem nagle stwierdzamy, że 24 godziny to trochę za mało, natomiast kosztem snu, który jest naprawdę bardzo ważny, zaczynamy się uczyć, najczęściej przy okazji sesji, kiedy się zbliżają, czy też ewentualnie kolokwium, w które musimy się zaangażować całą siłą, żeby po prostu być dopuszczonym, powiedzmy, do kolejnego egzaminu na koniec semestru. Czego w tej organizacji czasu twoim zdaniem brakuje młodym ludziom? Rygoru?
Myślę, że po prostu takiej wiedzy, jak to zrobić. Także z tym tutaj wychodzi naprzeciw nasza konferencja trochę. Czy rygoru? Myślę, że też trochę samodyscypliny, samomotywacji.
A finansowo? Ponieważ ja znam takie przypadki, że na początku hula i dusza piekła nie ma, a później 3 dni później mamo, doślij mi blikiem, ponieważ mi brakuje.
Mhm. Tak, znam to z autopsji.
Mhm.
<laughs> Także z tym właśnie też będę się dowiadywała na naszej konferencji, jak tym zarządzić. I myślę, że właśnie tutaj ważne jest umiejętne rozporządzanie tymi finansami, żeby z jednej strony korzystać z tego życia, a z drugiej strony, żeby nie zacieśniać pasa pod koniec miesiąca studenckiego.
Czyli jednym słowem na tej konferencji będzie ktoś, kto o takich finansach będzie opowiadać, czy też będzie to raczej forma też na przykład rozmowy, że będzie część wykładowa, a później ewentualnie będą pytania od...
Pytania będą dokładnie, będą w ogóle, każdy blok ma bardzo skondensowaną formę, bo jest po 25-30 minut.
Mhm.
Zależy nam na utrzymaniu uwagi słuchaczy, ale również właśnie na takiej skondensowanej formie, bo szanujemy ich czas i chcemy właśnie to zrobić w tak bardzo, bardzo szybko.
Powiedziałeś o dopaminie.
Tak.
Co to będzie znaczyło?
Dopamina jest to konferencja, na której właśnie będzie poruszany ten bardzo gorący, bym <laughs> powiedziała teraz, temat. Będzie też właśnie trochę o uzależnieniach i o tym, jak w ogóle te procesy w mózgu zachodzą.
Teraz, ponieważ jesteś tym rocznikiem, który właśnie w szkole załapał COVID, uczenie zdalne.
Mhm.
Bardzo trudny okres dla większości, nie powiem, że dla wszystkich, ponieważ niektórzy akurat odnaleźli się w takiej zdalnej nauce czy też pracy.
Ale tutaj też przed naszą rozmową wspomniałaś o tym, że będzie psycholog, psycholożka, jak to woli, który będzie mówić na temat tego, jak sobie radzić z agresją.
Tak.
Często chyba ta agresja się pojawia przy okazji bezsilności bodajże.
Tak, nie wiem, czy akurat o agresji będzie mówiła o emocjach na pewno i o automatycznych myślach, takich nachalnych, które nas nachodzą.
Mhm.
Pewnie też to się będzie wiązało z samooceną. Także właśnie o tej regulacji emocjonalnej.
Dla kogo jest ta konferencja?
Konferencja jest dla każdego, kto jej potrzebuje, czyli myślę, że dla każdego od 17 lat w górę i
Do 25 w dół.
tak, dokładnie.
<laughs>
I właśnie dla wszystkich młodych dorosłych i osób wchodzących w dorosłość.
W którym miejscu to będzie? To będzie normalnie ta duża sala konferencyjna?
Nie, to będzie w Atrium?
Atrium, tak? Mhm.
Atrium, tak. I właśnie w Cekisie.
O której godzinie?
O godzinie 10 równo zaczynamy.
I o której kończycie? Bo tak wyliczyłaś wszystko.
Kończymy koło 15, 16.
A, czyli to będzie czas wypełniony naprawdę bardzo gruntownie.
Tak, bardzo intensywnie, ale też jest przerwa obiadowa, w trakcie której nasi sponsorzy udzielili zniżek do restauracji dookoła, więc zapraszamy.
Czy są zapisy?
Są zapisy.
Mhm.
Zapisy można znaleźć na naszym Instagramie między innymi, ale też również na stronie Cekisu.
Dobrze, to teraz jeszcze na koniec chciałbym zapytać o kwestie dotyczące właśnie twoich rówieśników, z którymi się spotykasz, ponieważ wiadomo, że z jednej strony sama wspomniałaś, że to jest konferencja, która tobie da też dużo odpowiedzi, prawda?
Zdecydowanie.
Ja też wychodzę z założenia, że jeżeli cokolwiek organizować, to po to tylko, żeby był też swój ten samorozwój. Czy z twojego punktu widzenia, z twojej obserwacji jako jednej z członkiń Akademii Liderów, to jest potrzebne młodym ludziom?
Zdecydowanie i właśnie i na samej akademii dużo osób do mnie podchodziło i mówiło: jeju, Marianka, super, że to robisz, ale też właśnie no słuchając sobie moich rówieśników, moich przyjaciół, znajomych, widzę, że to jest potrzebne.
A co na to rodzice?
Co na to rodzice kibicują. <laughs>
Aha, czyli po prostu w tym momencie wreszcie będzie w ten sposób, że nie to, co rodzice jest ważne, tylko to, co powiedzą inni ludzie, specjaliści, nagle się będzie pokrywać z tym, co usłyszałeś od rodziców.
Tak myślę.
No tak, no bo to wiadomo, każdy musi się sam sparzyć, ewentualnie włożyć, nie wiem, śrubokręt do gniazdka, żeby zobaczyć, że tego nie wolno robić, mimo że rodzice wcześniej mówili. Trzymam kciuki za to, żeby to wszystko się udało, żeby to była pierwsza edycja, nie jedyna, bo myślę, że dużo młodych ludzi szuka odpowiedzi na pytania, które ich dręczą, a na które niektórzy potrafią odpowiedzieć.
<laughs> Dziękuję bardzo. Zobaczymy.
Co byś i ty mądrzejsza z tego wyszła i ci wszyscy, którzy skorzystają z tego zaproszenia. Przypomnę tylko zapisy na stronie CEKIS, a także na Instagramie. Dziękuję ci serdecznie.
Bardzo dziękuję.